Puste pola w Żylicach. Tutaj przed zakładem. Moje real moi z mojego żylickiego dnia. Tu widzimy kwiaty znów na łące. Za chwilę przechodzimy na drugą stronę. Muszę uważać. Są samochody na drodze wojewódzkiej trzysta dziewięć w kierunku Poznania. No i najlepiej trzeba korzystać. Jeśli nikt nie jedzie, to musimy jeszcze zorganizować. Wiatraki kręcą się. Tam coś jedzie. Z tego też. No droga to jest droga wojewódzka, powiedzieć. Ja wiem, że przejdę, ja wiem, że robię to, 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 to. Jak ostatni raz widziałem, że jak przejść przez tego drodze e, wojewódzkiej numer trzysta dziewięć, tu mamy ładne drzewko, tutaj oglądałem, ładne chmury, jak tutaj z tyłu też kwiaty fajne po prostu, bo już zupełnie się inaczej stworzyło. No. To już ostatnia, y, ostatni dzień majówki w Żylicach, w który wchodziłem. Jutro zaczynam szkołę i praktycznie jak w sobotę będzie znów ciepło, to pójdę. Podobało mi się to. Te samochody już jeżdżą, więc tutaj muszę jeszcze dostosowywać się na pewno do przejścia dla pieszych.